Dwa obiady za 4,30? Jejku, ale dzisiaj wieje. Dobra, no to idziemy zobaczyć standardowo, jak to z rana. Czy ptaszki mają jedzenie?
Widzę, że ptaszki się tutaj goszczą niesamowicie, więc na pewno trzeba będzie pouzupełniać te puste kokosy i napełnić butelkę.
Jak widać, wcale się nie krępują i wszystko wyjadają, więc dzisiaj muszę im znowu uzupełnić pojemniki, ale to przyjdę później, bo tam jeszcze mają w tamtych kokosach, więc głodować nie będą. Ale strasznie mroźny wiatr, jest tak zimno, że szok, serio. Uff. Aż mi się dzisiaj z domu wyjść nie chciało, no ale jak mus to mus. To idziemy na zakupy po składniki na pyszny, ale niedrogi obiadek.
Jesteśmy już w markecie na zakupach i tutaj stałym punktem jest to, że kupujemy w promocjach, które obowiązują na terenie całego kraju. To nie jest tak, że ta promka jest tylko u mnie, ona jest w każdym markecie tej sieci. Zawsze staram się wybierać warzywa, które są ogólnodostępne, będące najczęściej w promocji i są to najczęściej nasze rodzime okopowe warzywa i musimy się wrócić jeszcze po jedną sporą cebulę, bo prawie o niej zapomniałam. Idąc po jakieś białko, rzut oka na przeceny, a teraz wybieramy jakieś mięsiwo. Wybór jest ogromny, ale dzisiaj padło na niedrogą, łatwo dostępną wątróbkę, która jest dobrym źródłem białka, a jest bardzo niedoceniana.
Ja do znudzenia będę Wam powtarzać, że seria Tanie Obiady skierowana jest do osób, które chcą zaoszczędzić, ale przede wszystkim do osób, które mają mocno ograniczone środki finansowe. Na przykład, gdy mają 5 zł w portfelu, a muszą zrobić za to obiad. I wtedy z pomocą przychodzę ja i pokazuję, co możesz za 5 zł kupić i ugotować. I oczywiście możesz ugotować to samo, co ja, albo zupełnie coś innego, kupując te artykuły w aktualnych promocjach i nadal oszczędzać. Ja chcę Ci tylko pokazać, że się da, że można, a Ty możesz pomysł wykorzystać albo podrasować pod swój gust. Niekoniecznie musisz gotować identyczna, kropka w kropkę to co ja, ale kup te artykuły, ugotuj co tylko chcesz, zaprezentuj najpiękniej jak potrafisz i oszczędzaj. Bo o to chodzi, że z każdej sytuacji jest wyjście, brzuszek musi być najedzony, a Ty musisz mieć energię i siłę na poprawienie swojego bytu. Także ja Ciebie motywuję i zachęcam do robienia zakupów i oszczędzania ze mną. Zakupy w domu, a paragon na końcu.
To są wszystkie zakupy, paragon na końcu i oczywiście czarowanie obiadu. I tutaj nic trudnego, bo trzeba obrać, ugotować i ugnieść ziemniaki.
To wszyscy umiemy, więc tutaj nie będę się rozwodzić na ten temat. Trochę sobie ogarnę, one już się gotują, a my bierzemy się za wątróbkę. Wątróbkę trzeba oczyścić i ewentualnie pokroić na mniejsze kawałki. Do tego cebulę obrać, pokroić. Ja je pokroję na takie nie grube półplasterki. Wszystko obsmażam na dobrze rozgrzanym tłuszczu. Tłuszczu nie za dużo, dlatego tutaj nawet kosztu nie liczę, bo myślę, że ten tłuszcz każdy ma, a jeżeli nie masz tłuszczu, to po prostu wrzuć to na patelnię, podlej odrobiną wody i ewentualnie ugotuj. Słuchaj, zawsze jest wyjście z sytuacji, trzeba tylko trochę pomyślunku i pokombinowania. Nie masz tłuszczu, no to gotujesz, no i tutaj nie ma jakichś takich ceregieli. I tamte składniki zamieniliśmy na taki obiad na 2 dni dla jednej osoby albo po prostu dwie porcje obiadu. No i standardowo tutaj paragon z datą i godziną.